Siemanko, w dniu dzisiejszym opowiem Tobie o tym, dlaczego niecierpliwe osoby tracą na rynku kryptowalut i nie tylko, na rynkach inwestycyjnych również. Posłużę się przykładem Ethereum, które aktualnie wzrosło. Jeżeli jesteś zainteresowany, zaciekawiony konkretnym przykładem i konkretnymi informacjami o psychologii człowieka, w jaki sposób umysł próbuje nas oszukać, zostań ze mną, daj suba, łapkę w górę i zaczynamy. I jeżeli chodzi o niecierpliwość albo cierpliwość, dlaczego na rynkach kapitał płynie z rąk ludzi niecierpliwych do ludzi cierpliwych? Ostatnio miałem rozmowę z pewną osobą, która około rok, 2 lata jest na rynku inwestycyjnym i podzieliła się ona ze mną z takim spostrzeżeniem, że nudzi jej się to, jeżeli kupi jakieś aktywo i czeka na przykład rok albo kilka miesięcy, kilkanaście miesięcy, ponieważ to nie daje jej frajdy. I tak naprawdę zauważyłem, że tej osobie nie zależy na tym, żeby zarobić na tym rynku, tylko żeby ten rynek dostarczył jakieś emocje. Ponieważ jeżeli rozumiesz to, że inwestycje powinny być nudne, ale trafne i skuteczne, to wiesz, że poczekanie dłuższego czasu, zwłaszcza jeżeli inwestujesz długoterminowo, a moim zdaniem definicja inwestowania to jest inwestowanie długoterminowe, ponieważ jeżeli grasz tygodniowo, dziennie, to jest to tylko i wyłącznie spekulacja, to rozumiesz, że tą cierpliwość musisz sobie wypracować. Teraz ta osoba powiedziała mi, że podczas spadków wkurza się, bo przecież jeżeli coś urosło 10%, to mogła to sprzedać, potem to spadło, odkupić niżej i w ten sposób, jeżeli by coś znowu urosło trochę wyżej, sprzedać, potem jeżeli by spadło, odkupić niżej i w ten sposób zarobiłaby o wiele więcej, niż jeżeli kupi na przykład coś w danym momencie, poczeka półtorej roku i zainkasuje zysk. I teraz dlaczego ta osoba tak myśli, dlaczego ta osoba się myli? Po pierwsze, myśli tak, ponieważ my mamy tak mózg skonstruowany, że wolimy, jeżeli myślimy, że my mamy na przykład 5 razy rację albo 10 razy rację, niż jeżeli mamy tylko raz rację. Natomiast fakt jest taki, że po pierwsze nigdy, znaczy to nie jest niemożliwe, ale statystycznie nie zrobisz 10 trade'ów, które dadzą tobie 10% zysku pod rząd. Czyli na przykład jeżeli wsadziłeś 100 tysięcy złotych i na przykład w Ethereum kiedyś i ono urosło 10%, to sprzedałeś to Ethereum i masz 110 tysięcy złotych. Natomiast wtedy jesteś w kolejnej sytuacji i czekasz, aż to Ethereum spadnie, żeby je odkupić niżej. Wtedy pojawiają się zupełnie inne emocje. A zwłaszcza jeżeli wtedy na przykład Ethereum idzie wyżej jeszcze, to Zaczynasz się niecierpliwić, bo jesteś niecierpliwy, bo z tego wychodzi w ogóle to pytanie, które mi zadała ta osoba. I jeżeli nawet odjedzie cena trochę do góry, to kupisz to, ponieważ czujesz, że ten pociąg ci ucieka, czujesz strach przed tym, że coś cię ominęło i wchodzisz. I wtedy dopiero na przykład cena spadnie i ty jesteś na stracie i nie dosyć, że jesteś na stracie, to jeszcze nie masz za co odkupić i zrobić kolejnych 10%, no bo wszedłeś w Ethereum tym kapitałem, który miałeś zrobić 10 razy po 10%. I lepiej jest, to nie jest porada inwestycyjna, natomiast zdecydowanie bardziej bezpiecznie jest, jeżeli na przykład kupisz to Ethereum w kwietniu tego roku, 2025, była okazja, żeby kupić Ethereum poniżej 1500 dolarów, liczmy to 1500 dolarów i dzisiaj jest sierpień, czyli mieliśmy 5 miesięcy tak naprawdę i Ethereum wzrosło do 4200 dolarów, 4300 dolarów. I w tym momencie, kiedy mogłeś zarobić tak naprawdę 280% i było to o wiele bezpieczniejsze, ponieważ był to jeden ruch, a im mniej ruchów na rynku wykonujesz, tym zmniejszasz ryzyko popełnienia błędu. I teraz ta osoba, która kupiła Ethereum za 1500 i sprzedała dzisiaj za 4200, ma zysk na poziomie 280%, super wynik. Natomiast umysł jej myśli, jeżeli ta osoba jest niecierpliwa, że to był tylko jeden dobry trade. A osoba, która jest niecierpliwa, chce mieć często szybko zyski i jej umysł próbuje ją oszukać i nie rozumie tego. Chce jej przepowiedzieć, że lepiej mieć te 10 zysków po 10%, ponieważ podbijasz sobie swoje ego, bo przecież ty 10 razy miałeś rację, a nie tylko raz i zarobiłeś tam razy 2 czy 2,8, no i co z tego życia twojego to nie zmieniło. I jeżeli tak podchodzisz do inwestycji, jesteś niecierpliwy, to jest bardzo duże ryzyko, że stracisz na tych inwestycjach, ponieważ tak działa psycholog, tak działa nasz mózg, nasze emocje podpowiadają nam najczęściej nieracjonalne rozwiązania, które podejmujemy często pod wpływem emocji, z którymi nie umieją sobie radzić, zwłaszcza początkujący inwestorzy. I chciałbym, żebyś po prostu wiedział ten poznał ten aspekt, czym jest rozdzielanie zysków, to się tak nazywa fachowo w psychologii. Nasz umysł lubi rozdzielać zyski, że mieliśmy wielokrotnie rację, nawet jak są małe zyski, niż usłyszeć raz, że coś zarobiłeś, no bo to nawet jakoś tak sexy nie brzmi, co z tego, że ktoś raz zarobił, być może miał farta i po prostu trafił. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Ja uważam, że jest to bardzo istotny aspekt, o którym należy wiedzieć i najlepiej przeczytać, posłuchać, przeanalizować, bo wiadomo, jeżeli raz usłyszysz o czymś, to nie znaczy, że to do ciebie dotrze i ty to zrozumiesz i zaczniesz to stosować. Dlatego chciałbym podzielić się z wami tą informacją, ponieważ ja kiedy zaczynałem, nie znałem tego pojęcia rozdzielania zysków. Natomiast w momencie, kiedy to poznałem, okazało się to dla mnie bardzo pożyteczne i zwiększyło, polepszyło moje wyniki. Dajcie znać, czy chcielibyście poznawać więcej takich aspektów psychologicznych inwestycji, psychologii pieniądza. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś komentarz na podbicie tego filmu dla algorytmu YouTube'a. Dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć!